mi się udać, powinno mi się udać, odjebałem o cały kawał drogi, wiesz? Nie, tam taki to wie. Ale kurwa, te trafiki to kosze trafiki, jak lecą, kurwa, wkurwiają mnie te trafiki, normalnie aż mi się ciśnienie podnosi. Ale chyba wygram. Ale i tak używa, kurwa. Tak, jestem pierwszy. Odjebałem ich od naprawdę bardzo duży kawałek, bo ramował mnie, przypierdoliłem nitro. O, napisał Wiktor Hazard, report on EA is fake, ha ha ha, lol. Report, EA, zaraportowałem do EA is fake, czyli raportowanie do EA to o. Ha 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 ha, lol. No z tego, co napisał. Tłumaczę ci tak, report, raportowanie, raport.